Cześć, jestem Natalia, witajcie na moim kanale. W dzisiejszym odcinku zapraszam Was na film dedykowany trzeciej książce Klubu Polskiej Książki Klasycznej. Jest to Nad Niemnem Elizy Orzeszkowej. W tym odcinku przedstawię Wam moją opinię na temat tej książki. Oprócz tego będę się powoływać również na głosy klubowiczek i klubowiczów, z którymi dyskutowałam na temat tej książki na grupie mojego klubu na Instagramie. Podzielę się z Wami również wrażeniami po seansie serialu Nad Niemnem, a na samym końcu w tym odcinku zaproszę gości specjalnych, którzy odpowiedzą na pytanie, jaki jest Twój ulubiony polski klasyk literatury. Zapraszam do odcinka. Nad Niemnem to polska powieść pozytywistyczna, która podejmuje wątki społeczno-obyczajowe. Jako książka została wydana po raz pierwszy w roku 1888, ale tak naprawdę już wcześniej była publikowana w odcinkach na łamach Tygodnika Ilustrowanego. Tak naprawdę Nad Niemnem to książka, która powstała na zamówienie w roku 1884. Ówczesny redaktor Tygodnika Powszechnego zgłosił się właśnie z taką propozycją do Elizy Orzeszkowej i poprosił ją o napisanie książki, która będzie traktowała o konflikcie międzypokoleniowym oraz przedstawi skomplikowane relacje pomiędzy różnymi warstwami społecznymi. Autorką Nad Niemnem jest Eliza Orzeszkowa, która żyła w latach od 1841 roku do 1910. Była to pisarka pozytywistyczna, Nad Niemnem to jej najpopularniejsza książka i to dzięki niej w roku 1905 Eliza Orzeszkowa była nominowana do Literackiej Nagrody Nobla. Żeby troszeczkę przybliżyć Wam postać tej pisarki, wybrałam trzy ciekawostki z jej życia, którymi się teraz z Wami podzielę. Pierwsza jest taka, że Eliza Orzeszkowa przez całe swoje życie bardzo mocno przyjaźniła się z Marią Konopnicką. Druga jest taka, że Eliza Orzeszkowa była bardzo zaangażowana w taką działalność społeczno-polityczną, zwłaszcza po powstaniu styczniowym.
Ona bardzo interesowała się partyzantami, była ich łączniczką, zaopatrywała ich w żywność. Swego czasu nawet przewoziła Romualda Traugutta, który był generałem i jednym z przywódców powstania styczniowego. Oprócz tego Eliza Orzeszkowa przez kilka lat przebywała w Wilnie, gdzie była współwłaścicielką księgarni wydawniczej, która oprócz wydawania książek wydawała też na przykład pisma humorystyczne. Nad Niemnem to książka, której akcja rozgrywa się na Grodzieńszczyźnie. Przede wszystkim głównym miejscem akcji jest Korczyn, czyli majątek należący do Benedykta Korczyńskiego. Czas akcji to rok 1886, konkretnie fabuła rozgrywa się pomiędzy czerwcem a sierpniem i bardzo ważnym wątkiem dla fabuły Nad Niemnem jest powstanie styczniowe, które nie jest bezpośrednim wydarzeniem w książce, natomiast echa tego powstania są bardzo odczuwalne, ponieważ dwie główne rodziny książki Nad Niemnem, czyli rodzina Korczyńskich oraz klan Bohatyrowiczów, straciły w powstaniu styczniowym ważnych członków swoich rodzin. I tak naprawdę wiodącym wątkiem Nad Niemnem jest zatarg, kłótnia pomiędzy Korczyńskimi a Bohatyrowiczami. Tak naprawdę Bohatyrowiczowie to zubożała szlachta zaściankowa, natomiast Korczyńscy mają większy oczywiście majątek. O co chodzi w tym konflikcie? Do końca nie wiadomo do pewnego momentu. Tak naprawdę ten konflikt ma takie skomplikowane podłoże, ponieważ te rodziny są ze sobą bardzo związane, to są oczywiście sąsiedzi i mają wspólną przeszłość, która łączy ich nie tylko poprzez powstanie styczniowe, ale tak naprawdę takim najbardziej zapalnym elementem tego konfliktu jest to, jak Benedykt Korczyński traktuje właśnie Bohatyrowiczów. Jedną z najważniejszych bohaterek Nad Niemnem jest Justyna Orzelska, która jest zubożałą szlachcianką, która razem ze swoim ojcem zamieszkuje u Korczyńskich i tak naprawdę najważniejsze w losie Justyny są wątki romantyczne związane z tą bohaterką. Chodzi tutaj o wątek romantyczny, który miał miejsce w jej przeszłości, a mianowicie pewien zawód miłosny, jaki ją spotkał od Zygmunta Korczyńskiego oraz to, co dzieje się w chwili teraźniejszej, czyli jej początkująca relacja z Janem Bohatyrowiczem. Przeczytałam, że Nad Niemnem początkowo miało się nazywać Mezalians, co wskazywałoby na to, że wątek romansowy, romantyczny pomiędzy Justyną a Janem byłby wątkiem wiodącym. Moim zdaniem to zdecydowanie wątek wiodący nie jest. Tutaj na pierwszy plan jednak przebija się według mnie kwestia tego konfliktu i echa powstania styczniowego oraz to, jak wpłynęło one na obecną sytuację społeczną i polityczną wśród tych bohaterów. Oprócz podejmowania się tematyki powstania styczniowego, kłótni pomiędzy dwoma rodzinami, czyli relacji pomiędzy różnymi warstwami społecznymi i kwestii mezaliansu, czyli właśnie wątku romantycznego pomiędzy Justyną a Janem, ważnym elementem w książce Nad Niemnem jest też przede wszystkim taki konflikt pomiędzy pokoleniami. To tutaj głównie widać na przykładzie relacji pomiędzy Benedyktem a jego synem Witoldem, którzy mają zupełnie inne postrzeganie świata i rzeczywistości, chociaż też są do siebie bardzo mocno podobni, jeżeli chodzi o zainteresowania. Przede wszystkim Witold inaczej postrzega rodzinę Bohatyrowiczów i tutaj troszeczkę dąży do tego, żeby jego ojciec zmienił swoje podejście. No i oczywiście w Nad Niemnem bardzo ważnym aspektem jest przyroda, ponieważ w tej książce opisów przyrody jest naprawdę bardzo dużo. Nad Niemnem podobało mi się średnio, ale raczej mam nastawienie do tej książki pozytywne. Początkowo czytanie jej przysporzyło mi wielu nerwów i odczuwałam głównie chaos. Wynikało to z tego, że nie do końca wiedziałam, w jakiej formie mam czytać Nad Niemnem. Wypożyczyłam sobie książkę z biblioteki, nie czytało mi się jej dobrze, zaczęłam słuchać audiobooka, słuchało mi się go bardzo źle i w końcu dostałam Nad Niemnem właśnie z wydawnictwa Elipsa, które jest bardzo komfortowe do czytania, ponieważ kartki są białe, ale mają świetnie rozmieszczony druk, który jest szeroki, który jest komfortowy. Dodatkowo ta książka jest uzupełniona bardzo klimatycznymi ilustracjami i właśnie w tej formie większą część Nad Niemnem przeczytałam. Dzięki temu, <laughs> że odnalazłam właśnie narzędzie do czytania, czytało mi się później już dobrze. Natomiast wiem, że wielu klubowiczkom Nad Niemnem czytało albo słuchało się bardzo źle i wiele osób zrobiło też DNF-a, czyli przestało po prostu czytać Nad Niemnem, ponieważ zwłaszcza na początku w tej książce czuć ogromny chaos i ja mogę się zdecydowanie pod tym stwierdzeniem podpisać. Żeby troszeczkę ten chaos przełamać, ja polecałam, ponieważ sama tak zrobiłam, przeczytać sobie imiona i nazwiska wszystkich bohaterów, żeby troszeczkę to zapamiętać, ponieważ tych bohaterów jest na początku bardzo dużo i nie ma tam takiej typowej ekspozycji, raczej od razu wchodzimy w akcję, co jest równocześnie zaletą, ale z drugiej strony jest to trochę chaotyczne, zwłaszcza że Eliza Orzeszkowa przedstawia bohaterów ciągle wplatając do tego bardzo dużo opisów. I nie chodzi mi tutaj tylko i wyłącznie o opisy przyrody, ale również o opisy Miejsc, pokoi, domów. Tego było tutaj naprawdę sporo i ośmielałabym się powiedzieć, że zbyt dużo, bo było to wytrącające z lektury. Jeżeli chodzi o same opisy przyrody, niektóre były naprawdę przepiękne i można sobie było wyobrazić scenerię, w której akurat znajdują się bohaterowie. Szczególnie zapadła mi w umyśle, w pamięci <laughs> taka scena pomiędzy Justyną a Janem, która bardzo przypominała mi scenę z Pamiętnika, czyli filmu nakręconego na podstawie Nicholasa Sparksa, powieści Nicholasa Sparksa. I wtedy ta sceneria i ta scena, która była romantyczna, klimatyczna, bardzo mi się po prostu podobała i uważam, że ta scena na przykład świadczy o kunszcie pisarskim Elizy Orzeszkowej. Natomiast w innych sytuacjach opisy przyrody, które proponuje w swojej książce Eliza, były przytłaczające, ponieważ były zbyt drobiazgowe. Bardzo często Eliza Orzeszkowa podaje konkretne nazwy roślin, które opisuje. To jest zupełnie niepotrzebne i to tak naprawdę nie wpływa na plastyczność opisów, tylko zaczyna być irytujące. Przynajmniej dla mnie takie było. KIN czyta, która razem z nami w klubie książki czytała nad Niemnem, zwracała też bardzo mocno uwagę na bardzo śmieszne porównania, które często proponuje Eliza Orzeszkowa. Na przykład porównywała niektórych bohaterów z wyglądu do rydza, <laughs> co było zabawne, przyznaję. I ja też później zaczęłam zwracać większą uwagę na te porównania i faktycznie niektóre były niedorzeczne. Na przykład porównywanie młodej dziewczyny do róży z wyglądu, albo porównywanie innych ludzi po prostu do różnych rodzajów <laughs> krzewów czy drzew. No było to po prostu raczej śmieszne niż właśnie obrazowe. Wiele osób w moim klubie też zwracało uwagę na to, że opisy właśnie wyglądu były bardzo powtarzalne i często krzywdzące, zwłaszcza do tej niższej warstwy społecznej. Nad Niemnem to jest taka książka prosta, natomiast ja w niej znalazłam sporo niuansów, zwłaszcza w rozmowach. Szczególnie podobały mi się rozmowy, które miały być właśnie tym zawiązaniem wątku konfliktu międzypokoleniowego pomiędzy Benedyktem Korczyńskim a Witoldem Korczyńskim. Tam faktycznie było widać niuans, tam był konflikt, tam był zatarg, tam były pretensje, frustracje, a jednocześnie szacunek i miłość, bo były to wciąż rozmowy pomiędzy ojcem i synem. I naprawdę wydaje mi się, że te rozmowy były najlepszym elementem całej powieści. Dodatkowo te wątki romantyczne, które tutaj Eliza Orzeszkowa wprowadziła, bardzo mi się podobały. Nie chodzi mi tutaj tylko i wyłącznie o wątek romantyczny Justyny Orzelskiej, który jest najbardziej dominujący z różnymi mężczyznami, ale również chodzi mi tutaj o takie wątki romantyczne z przeszłości. Na przykład chodzi mi tutaj o wątek, który połączył w przeszłości Anselma i Marię.
To było naprawdę bardzo ciekawe. Zresztą w tej książce bardzo często powołujemy się na jakieś wydarzenia z przeszłości. I to mi się niezwykle podobało, bo ci bohaterowie nie są zaczepieni tylko w tej chwili teraźniejszej, tylko właśnie mieli swoje życie, mieli swoich przodków, mieli osoby, które odeszły, które właśnie determinowały ich zachowanie, ich wybory życiowe. I to bardzo mocno wybrzmiewa i wydaje mi się, że to też jest sztuka, żeby oddać właśnie echa przeszłości, które ciągle wybrzmiewają w teraźniejszości. No i oczywiście tutaj jest nadrzędny ten wątek powstania styczniowego i mi osobiście też się to bardzo podobało. Nad Niemnem to typowa powieść pozytywistyczna, która w taki sposób nawet troszeczkę łopatologiczny gloryfikuje pewne postawy, na przykład pracę, a inne wyśmiewa. Tutaj wydaje mi się, że szczególnie wyśmiana była Emilia, czyli żona Benedykta Korczyńskiego, która była ciągle niezadowolona z życia i była taką osobą, która marzyła o zupełnie innej rzeczywistości, ciągle zaczytywała się w literaturze, która mówiła na przykład o Egipcie i wyobrażała sobie inne życie, zupełnie nie doceniając tego, co ma w swoim życiu tu i teraz. Wiem, że to może się wydawać łopatologiczne i niektórym członkiniom mojego klubu również się takie wydawało. Mi natomiast się to całkiem podobało. Wydaje mi się, że to wynika tylko i wyłącznie z tego, że po prostu mam raczej takie podobne poglądy i mogłam się gdzieś tam z tym utożsamić. Natomiast przyznaję, że prostota wykładni tego, co jest słuszne i dobre, w przeciwstawieniu do tego, co jest śmieszne i co jest taką żałosną postawą życiową, było bardzo toporne, można tak powiedzieć. Zakończenie Nad Niemnem jest raczej przewidywalne, natomiast i tak sprawiło, że zakręciła mi się łezka w oku. No nie wiem, po prostu tak czasem jest. Wydaje mi się, że ta książka raczej nie jest książką głęboką bardzo, poza tymi scenami rozmów, w których pojawiają się niuanse i gdzieś tam zahaczamy o pewną głębię w relacjach międzyludzkich. Tak samo przesłanie Nad Niemnem, sama wymowa tej powieści raczej nie sprawia, że traktuję tę książkę jako książkę bardzo głęboką. Miejscami Nad Niemnem było też bardzo naiwne i to akurat jest dla mnie minus tej książki, ponieważ była tam na przykład scena żniw, podczas której Justyna Orzelska po raz pierwszy pomagała w pracy na polu i była to dla mnie taka scena napisana przez kogoś, kto ewidentnie nigdy z taką pracą fizyczną nie miał nic wspólnego, <laughs> niestety. To była taka scena naiwna, rodem z jakiejś bajki, kiedy wszyscy pracują ciężko, pocą się, ale ciągle śpiewają, śmieją się i dokazują. No wydaje mi się, że to z rzeczywistością ma bardzo niewiele wspólnego. Ja nawet mogę ze swojej prywatnej perspektywy powiedzieć, że jestem zainteresowana żniwami, to znaczy biorę w nich udział oczywiście, a są to żniwa dużo łatwiejsze, ponieważ są to żniwa zmechanizowane I obserwuję różnych rolników i jeszcze nigdy nie widziałam takiego spokoju ducha, ponieważ no żniwa to jest jednak stresujący okres czasu, kiedy się rywalizuje przede wszystkim z pogodą. Także podsumowując, uważam, że Nad Niemnem to jest książka, po którą warto sięgnąć i nawet przełamać te początkowe opory, ponieważ przyznaję, że pierwsza część tej książki jest raczej chaotyczna i druga troszeczkę lepiej się sprawdza, wynagradza chaos części pierwszej. Natomiast uważam, że nie jest to książka idealna. Jest to książka przedstawiająca ważne wartości, jest to książka, która przedstawia pewne niuanse w relacjach i kreśli ciekawych bohaterów, ale tak naprawdę jest to pozycja bardzo prosta i przewidywalna. No a te opisy przyrody, chociaż ja zazwyczaj je bardzo lubię w różnych książkach, to tutaj faktycznie były troszeczkę przesadzone ze względu na drobiazgowość i nadużywanie pewnych porównań <laughs> czy stwierdzeń. Ja sama mogę Wam Nad Niemnem polecić z takim zastrzeżeniem, że nie jest to może jakieś arcydzieło, ale jest to książka jednak dla Polski, dla polskiej literatury ważna i z tego przynajmniej powodu warto ją poznać, a tak naprawdę miała wiele takich elementów, które w mojej pamięci pozostaną i będę je wspominała bardzo dobrze. Zdecydowanie mogę też powiedzieć, że podobała mi się główna bohaterka, Justyna Orzelska, była taką postacią zdroworozsądkową, z którą bardzo łatwo można się było utożsamić i to jest zawsze ogromny plus. Widziałam też miniserial, który powstał na podstawie filmu, który powstał na podstawie książki, <laughs> Nad Niemnem oczywiście Elizy Orzeszkowej. Serial jest z roku 1987, tak mi się wydaje, ale chyba teraz mi się wydaje, że trochę za... Nie, tak jest, trochę się wydawał starszy. I ten serial składa się z 4 odcinków. Reżyserem, z tego co pamiętam, jest Zbigniew Kuźmiński. Nie zapisałam sobie tego. Przepraszam. No i ten serial był moim zdaniem bardzo średni. Niekoniecznie trzeba go oglądać po seansie, właśnie po lekturze książki. Nie wiem, jak jest z tym filmem, być może jeszcze kiedyś zobaczę ten film. Serial podobał mi się, tak jak Wam mówię, średnio. On jest taki prosty, bardzo taki łopatologiczny, natomiast w miarę wiernie przedstawia te wydarzenia z książki. Niektóre sytuacje podkręca. Wydaje mi się, że Emilia Korczyńska jest jeszcze bardziej irytującą postacią w serialu niż była w książce, a to jest sztuka, ponieważ ona już w książce przekraczała wszystkie granice. Justyna Orzelska jest trochę mniej charyzmatyczna w serialu i trochę bardziej irytująca, tam też więcej czasu się poświęca na te wątki związane z jej relacjami romantycznymi i to jest moim zdaniem minus. Nie było też tam takich przepięknych kadrów przyrody, jak się spodziewałam, że będą. No i zdecydowanie ja zrobiłam sobie sama krzywdę, ponieważ w styczniu tego roku obejrzałam Noce i Dnie i teraz wszystkie seriale, które oglądam polskie, porównuję do Nocy i Dni i jak na razie nic się do nich nie umywa. W serialu Nad Niemnem Justynę Orzelską grała Iwona Katarzyna Pawlak, Adam Mariański wcielał się w Jana Bohatyrowicza. I tak, Jan był <laughs> przystojniejszy niż inni bohaterowie, bardzo mi się podobał. O tym rozmawiałyśmy też na grupie klubu. No a w Niemen wcielał się Bóg. To taki żart, ale to jest prawda, ponieważ nie przedstawiono tam, nie pokazano tam rzeki Niemen, tylko właśnie rzekę Niemen udawał Bóg. No i chyba to tyle, jeżeli chodzi o moje wrażenia z serialu i z książki. Chciałabym podziękować bardzo serdecznie przede wszystkim moim klubowiczkom i klubowiczkom, klubowiczkom i klubowiczom, z którymi dyskutowaliśmy o Nad Niemnem. Bardzo Wam dziękuję za wszystkie bardzo błyskotliwe i bardzo zabawne dyskusje. Jeżeli chcecie dołączyć do klubu książki, możecie zrobić to w każdym momencie. Możecie dołączyć do grupy na Instagramie, nie musicie, możecie czytać też niezależnie. Przypominam, że w maju czytamy Ziemię obiecaną Władysława Reymonta. I oczywiście to tyle w tym odcinku. A teraz zapraszam Was na segment z gościami specjalnymi, którzy odpowiedzą na pytanie, jaki jest Twój ulubiony polski klasyk literatury. Cześć!
Cześć, ja jestem Kin i Natalia poprosiła mnie o przedstawienie mojego ulubionego polskiego klasyka. W tym temacie nie mam zbyt wielkiego doświadczenia. <laughs> Polskie klasyki czytałam w szkole dawno i nieprawda, ale z tych, które sobie powtórzyłam, najlepsza to chyba opowiadania Borowskiego. Myślę, że nie muszę tego autora przedstawiać. A co mi się w nim podoba? Bardzo robi na mnie wrażenie, jak potrafi łączyć literackość z wiarygodnością. Nie mamy wątpliwości, że te wydarzenia, które opisuje, są prawdziwe, ale nie są to suche sprawozdania. Każde opowiadanie jest doświadczeniem, oferuje emocje, refleksje i wszystko to, czego oczekujemy od literatury pięknej. I Borowski potrafi z każdej sytuacji wyłuskać człowieczeństwo, bo tematyka wojny i obozów może być przytłaczająca. Ta skala cierpienia jest tak ogromna, że aż niewyobrażalna, więc możemy się od niej trochę dystansować. A on dzięki temu, że skupia się na małych, ludzkich epizodach, przywraca tym doświadczeniom ostrość. No więc polecam i na koniec powiem jeszcze, że o pierwsze miejsce z Borowskim bił się u mnie Gombrowicz.
Lubię modernizm, lubię krótkie formy. To tyle. Pozdrawiam Was, pozdrawiam Natalię. Cześć!
Hejka, jestem Edyta, prowadzę kanał Literatunek i dość długo zastanawiałam się, o jakim polskim klasyku chciałabym Wam opowiedzieć. Pierwsza do głowy przyszła mi Lalka Bolesława Prusa, która mnie niesamowicie wciągnęła i zaangażowała, z której bohaterami bardzo się zżyłam. Uważam, że to jest taka monumentalna powieść z prawdziwego zdarzenia, która jest panoramą ówczesnego społeczeństwa, ale stwierdziłam, że Lalkę każdy zna. Opowiem Wam o książce, która jest trochę niedoceniona. Autorka jest bardzo znana i nawet jej książka była lekturą na kwiecień u Natalii w jej klubie polskiej książki klasycznej. Jest to książka Elizy Orzeszkowej, ale chciałam powiedzieć nie o Nad Niemnem, a o książce pod tytułem Dziurdziowie. To jest książka z 1885. Główną bohaterką jest Pietrusia, młoda dziewczyna mieszkająca na wsi na Kresach. Jest tak naprawdę wcieleniem cnót, wydawałoby się, opiekuje się swoją ociemniałą babką i jest sierotą, ale przez takie swoje powiązania z ziołolecznictwem, to co właśnie, czego nauczyła ją babka, i też przez to, że jest sierotą i tak naprawdę nie wiadomo za bardzo skąd się wzięła, jest traktowana trochę jako taka inna i obca przez tę małą, hermetyczną społeczność, w której wszyscy się znają i w której posiadanie wspólnego wroga jest takim czynnikiem bardzo jednoczącym i tym wrogiem właśnie staje się Pietrusia. Zaczyna się ta książka tak jak powieść kryminalna i ten wątek właśnie tego, co Dziurdziowie zrobili, co się stało z Pietrusią, jest najważniejszym wątkiem, głównym, wiodącym wątkiem w tej książce, ale bardzo mocno Orzeszkowa wchodzi w psychologię postaci, w psychologię tłumu, w takie mechanizmy wykluczenia i tego, jak ktoś staje się kozłem ofiarnym i to tak naprawdę przez plotkę, która zaczyna żyć własnym życiem. Na drugim planie mamy folklor, mamy opisy tej wsi, jakichś tradycji, zwyczajów, oczywiście też opisy przyrody, ale to wszystko jest tylko tłem dla bardzo dramatycznej historii, w której podskórne napięcie czuć cały czas od samego początku do samego końca. Także tę powieść czyta się jak powieść zupełnie współczesną w moim odczuciu, mimo tego, że jest osadzona w bardzo konkretnym kontekście i zawiera w sobie bardzo uniwersalne tematy, które można w moim odbiorze przełożyć na każde czasy i na każdą społeczność, bo mechanizmy są te same, jedynie ich forma się różni w zależności od czasów, od kultury i tak dalej, i od osobowości członków tej społeczności. Naprawdę bardzo przejmująca książka i bardzo głęboka pod kątem psychologicznym, więc serdecznie Wam polecam Dziurdziów Elizy Orzeszkowej. Natalii bardzo dziękuję za zaproszenie do tego filmiku i zapraszam Was na mój kanał, jeśli jeszcze go nie znacie, bo może znajdziecie coś dla siebie. Pa, pa!
Cześć, z tej strony GRAFZERO Vlog Literacki. Poproszono mnie, żebym nagrał taką, jeśli dobrze zrozumiałem, krótką rekomendację dotyczącą polskiej klasyki, mojej ulubionej polskiej klasyki. Jeżeli ktoś z Was ogląda mojego vloga na YouTubie, no to pewnie wie, jaki tytuł się za chwilę pojawi, a jeżeli nie, no to wystarczy mi powiedzieć, że to jest oczywiście Ziemia obiecana Reymonta. Powieść być może Wam znana, być może znana tylko z wersji filmowej. Jeżeli jest to ten drugi przypadek, no to oczywiście bardzo zachęcam do przeczytania. Przekonacie się, że to nie jest do końca to samo, że tam to tło Reymonta jest znacznie, znacznie szersze. Wielu bohaterów, którzy w filmie ponoszą klęskę w starciu z tym strasznym kapitalizmem, u Reymonta potrafią sobie poradzić, choć oczywiście w wielu kwestiach zarówno film, jak i książka są ze sobą zbieżne. To jest przede wszystkim przepiękna opowieść o człowieku, przepiękna opowieść o biznesie. Kiedyś przeczytałem w internecie takie zdanie, że polska młodzież powinna czytać zamiast jakichś tam starych, zmurszałych książek coś nowego, coś współczesnego, coś, co im pozwoli spojrzeć na rzeczywistość jakimś, no nie wiem, innym okiem i powinni się dowiedzieć na przykład wiele o biznesie, więc wszystko, co musicie wiedzieć o biznesie, jest w Ziemi obiecanej. Dosłownie wszystko, tak? Ale jest to też piękna opowieść o moralności, jakby na to nie patrzeć, o bardzo trudnych wyborach, które każdy człowiek musi podejmować, o mieć czy być i chyba bez takich prostych odpowiedzi na pytanie, co powinien wybrać. Jest to też piękna opowieść o miłości, bo jakżeby inaczej mogło być w przypadku polskiej powieści klasycznej, ale o miłości takiej chyba nieoczywistej, o namiętnościach może bardziej, może to jest lepsze słowo, o namiętnościach człowieka do drugiego człowieka w pewnym sensie też, ale też człowieka do sukcesu, do pieniędzy, do kariery. No i jest to oczywiście przepiękna powieść naturalistyczna. Zapytacie, no jak to? Naturalizm, przyroda, wieś, a tutaj miasto? Okazuje się, że jednak można. Te reymontowskie opisy, ta jego interpretacja dżungli miejskiej zgrywa się tutaj nam wspaniale. No i to, co powiedziałem też na początku, kapitalne tło, niesamowite postacie, odrażające, wspaniałe, takie, które można polubić, takie, które znienawidzicie od pierwszej ich wypowiedzi, takie, które mają coś do powiedzenia, takie, nad którymi się można litować. No i niesamowite, wspaniałe dialogi. Więc zachęcam naprawdę do przeczytania tej wielkiej polskiej powieści, kto wie, czy nie największej. Mam nadzieję, że się Wam spodoba.